Czy potrafisz odgadnąć te dziesięć losowych firm? Pierwsze logo. Firefox. Logo numer dwa. Shell. Gratulacje, logo trzecie. Apple. Zostaw łapeczkę w górę, jeśli wiedziałeś pierwsze trzy. Logo czwarte. Android. Logo piąte. Levi's. Szóste logo. IKEA. Proszę zostaw słupka dla zasięgu. Logo siódme. Nvidia. Logo ósme. Algida. Dziewiąte logo. Pampers. Daj znać w komentarzu, ile udało Ci się odgadnąć. Ostatnie logo. Chupa Chups. Bardzo dobrze.